O 3:00 w nocy moja mama się obudziła, światło ją budziło za oknem i w ten sposób właśnie nie spłonęła żywcem tak naprawdę, że to światło ją obudziło i zaraz pobudziła domowników, ale nie wiedziała, jaka jest skala całej katastrofy, więc dopiero jak tata jej powiedział, że no nie ma szans, że musi dzwonić, no to dzwonili po straż pożarną, no i wtedy 3 czy 4 wozy przyjechały.
Strażacy zastali pożar szklarni, który bezpośrednio przylegał do budynku mieszkalnego. Szklarnia była całości objęta pożarem. Pożarem objęta była również elewacja oraz budynek posiadał duże otwory okienne, przez które pożar dostał się do środka. Działania trwały około 5 godzin. Uczestniczyło w nich 6 zastępów Straży Pożarnej w sile 24 strażaków. Dalsze działania po ugaszeniu tego ognia polegały na rozbiórce konstrukcji drewnianych budynku, czyli po częściowej poszyciu dachu, no bo nawet dach został uszkodzony w tym zdarzeniu. Częściowa poszyć dachu została rozebrana oraz resztę nagromadzonych materiałów palnych, które wyrzuciliśmy, można powiedzieć, na zewnątrz i dogaszaliśmy z zewnątrz budynku.
To była iskra z komina, prawdopodobnie zapalona sadza, która spadła na szklarnię, która nie była całkowicie zabezpieczona przed pożarem, no ale nigdy wcześniej nic się nie stało. 16 lat stała i było wszystko ok. I w środku w tej szklarni były materiały remontowe na resztę domu, bo dom był cały czas w remoncie, nowe łóżko mamy, które miała sobie wymienić, styropian, jakieś puszki z farbą, ocieplenie i to wszystko, w co moi rodzice zainwestowali, żeby no, polepszyć swój byt. A teraz nie dość, że tego nie ma, to jeszcze cały dom jest jeszcze w gorszym stanie niż na samym początku, a wszystko to, co było wyremontowane w salonie, no to wszystko zniknęło, całe pieniądze spłonęły i tak naprawdę no, są w ogromnej potrzebie. Tutaj były nowe schody, nowe kafelki już są zdarte, bo to wszystko było czarne. Tutaj była ściana odgradzająca salon od drugiego pomieszczenia i to wszystko się zawaliło. Tutaj była cała sterta gruzu, to wszystko już teraz jest obecnie na zewnątrz. W tym miejscu była wielka ziejąca dziura, która powstała i udało nam się ją zaczopować, żeby chociaż do części domu, w której da się przebywać, no nie szło zimno. Wczoraj były 3 stopnie i był mróz i po prostu nie dało się to wytrzymać. Przyjechaliśmy wczoraj do 22 tutaj to naprawialiśmy. Były góry po prostu gruzu takiego mokrego, jeszcze tlącego się, śmierdzące jakieś takie Spalone farby, wszystko aż tak kręciło się w głowie. To jest, na zdjęciu widać jakby te zniszczenia, ale jak się tu przebywa, to dopiero się to czuje, jakie to jest trujące i jak no po prostu nie da się w tym żyć. To jest jakaś masakra. Tutaj przed domem mamy wszystko to, co udało się strażakom już zwieść na dół, w tym te nowe meble, które zresztą widać, że są popalone. I obok jest elewacja, która całkowicie też spadła. Zapalił się też dach, to wszystko strażacy już też udało im się z góry zaszuflować, więc już można stawiać nowy dach, no ale najpierw musimy się dowiedzieć, czy to w ogóle nie jest do wyburzenia i z tego względu też moja siostra, która tam założyła tą zbiórkę, najpierw była jedna kwota, a teraz się to zmieniło, dlatego że no, potrzeby się zmieniły, nie wiedzieliśmy wtedy kompletnie, jak to będzie wyglądało. Wszystko zniknęło, całe pieniądze spłonęły i tak naprawdę no, są w ogromnej potrzebie i potrzebne jest, żeby zapewnić im godny byt na emeryturze. Moja mama całe życie pracowała i poświęcała każdą wolną chwilę na pomoc innym ludziom. I to najbardziej pamiętam z dzieciństwa, jej etykę pracy, to jak bardzo zależało jej na dobru innych ludzi. I tego mnie najbardziej nauczyła. I bardzo się cieszę, że ta pomoc teraz się odzywa w naszą stronę, że ci ludzie pamiętają rzeczywiście, że moja mama była taka oddana i otwierają przed nami swoje serca i nie możemy wyrazić, jak bardzo jesteśmy wdzięczni. Te potrzeby są bardzo duże, ale też bardzo dużo pomocy już otrzymaliśmy. Gdy przyjdą specjaliści, będziemy wiedzieć dokładnie, co konkretnie potrzebujemy i wtedy będziemy mogli też mieć bardziej konkretne prośby, ale na ten moment wiemy, że możliwe, że będzie potrzebne wyburzenie tej części salonu, która jeszcze stoi, bo nie wiadomo, czy to jest bezpieczne. Więc no, ponieważ to są ogromne koszty, no, też są potrzebne ogromne środki na to. Tutaj na przykład nic nie było ruszone, no i tak wszystko wyglądało.
Nie chce pan przed kamerą na jakieś pamiątki?
Większość pomieszczeń w momencie, gdy przyjechaliśmy, była całkowicie osmolona. Gdziekolwiek by się nie dotknąć, to był taki czarny, tłusty smar. Nie dało się w tym oddychać. Moja mama i mój tata przez krótki czas byli w tym pomieszczeniu, ale już po krótkim czasie mieli problemy z oddychaniem i kaszel. My przez chwilę sprzątania w tamtym miejscu, nawet w maseczkach, kręciło nam się w głowie. Wszystko było całkowicie czarne. Pokój mojej siostry, chociaż był nieruszony przez pożar, to wszystko, co w nim się znajdowało, pościel, ubrania, wszystko jest osmolone, więc nie nadawało się do noszenia. Bardzo dużo osób też przyszło, żeby zabrać te ubrania i wyprać i za to też bardzo dziękujemy, bo to jest pomoc, która też była bardzo potrzebna.
Większość pomieszczeń została wyczyszczona z dużej części sadzy przez pracowników, przez pracownice poradni psychologiczno-pedagogicznej w Gnieźnie. Koleżanki mamy z pracy i one już bardzo pomogły. Także dziękujemy za to również. Natomiast nadal ciężko się oddycha w tych pomieszczeniach. My właściwie po każdym przyjaździe takim z Poznania, żeby pomóc, jak wracamy do domu, to musimy wszystko prać od nowa, myć się od stóp do głów, bo po prostu wszystko tą sadzą czuć. I bardzo się cieszę, że moi rodzice będą mieć mieszkanie, żeby zostać, dlatego że no nie da się w tym domu przebywać na ten moment.